Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się oczywiście w grze Pharaoh A New Era. I dzisiaj kontynuujemy misję ON. Jak widzicie, w pierwszej części zbudowaliśmy taką całkiem fajną podstawę miasta. Tu już jest ładna, czy ładnie prosperująca dzielnica, jedzonko, tutaj produkuje się papirus, tutaj bardzo wiele gałęzi przemysłu jest. Jak widzicie, tutaj uprawy zboża, trochę armii, chociaż niewiele, aczkolwiek wystarcza to. Zresztą i tak nie możemy produkować okrętów wojennych, tylko transportowe, więc whatever. Tutaj trochę armii, wydobycie piaskowca i wapnia. I tak, co będziemy robić dzisiaj? Dzisiaj generalnie zostało do zrobienia, jak widzicie, według celi, już wam pokazuję, cele, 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 cele. Gdzie są cele? O, kulturę podnieść, no to tam nie będzie problem, i zbudować monumenty, a monumenty to są 3 mastaby do zbudowania. Tu już towary dostarczyliśmy. Jeżeli ktoś tego nie widział, jak to wszystko przebiegało, to polecam obejrzeć poprzedni odcinek. A w tym odcinku u Ciebie, widzu, na start chciałbym prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, ponieważ chciałbym kiedyś dobić 500 subów. Na moment, kiedy to nagrywam, jest nas 351, więc powoli ta liczba rośnie. Mam nadzieję, że ten wzrost będzie przyspieszał tylko wraz z czasem. I wiadomo, każda forma aktywności napędza kanał i zachęca do naszego nagrywania, więc z góry dziękuję. Już więcej nie gadamy. Lecimy z tematem. Więc tak, od czego zaczniemy? Ogólnie muszę mieć 4000 ludzi, więc jeszcze będę musiał coś ogarnąć, ale to za chwilę. Na razie tutaj sobie żyją. Jeszcze setkę mogę tu w ogóle wcisnąć, więc drugą dzielnicę damy gdzieś tutaj po prostu i tyle. Nie będziemy zbytnio kombinować za bardzo, no bo w sumie na cholerę, prawda? Właściwie możemy to zrobić niemalże od razu. Zbuduję na szybko taką dzielniczkę, żeby dopchać ten 1000 ludzi jeszcze gdzieś i będzie git, prawda? Dobra, tutaj niech będzie pawilonik, oczywiście blokady. Właśnie, a jak bogowie? No tak sobie bym powiedział. Dobra, zaraz się tym zajmiemy. W sumie mogę kompleks świątyń dać, czemu nie? Masz, hopie. Proszę bardzo. Niech będzie świątynia Ozyrysa w tym miejscu. I Bastet w tym. Oczywiście troszkę domków. A pieniądze się nie martwię, bo jak widzicie trochę hajsu mam, na szczęście. Oczywiście dwa bazarki. Trzech nie daję, no bo w sumie po co? Mięsa nie, a resztę jak najbardziej proszę kupować. Dobra, mięsa nie. Okej. Dalej. Źródło wody. No, tu jeszcze damy blokady drogowe. Chociaż nie, w sumie nie mogę, bo tutaj się zbaguje, więc niech zostanie jak jest. Tutaj damy blokadę. O, dalej. Gabinet lekarski, dentysta, apteka. Kostnicy nie muszę chyba. Chociaż w sumie, czemu nie? Damy kostnicę tu i kostnicę tu. Może to kulturę nam też troszkę podniesie. Tę chałupę wywalimy i tu pójdzie kostnica. Dobra. Dalej, dalej, dalej. Co jeszcze? Jeszcze remiza, placówka. Jest placówka, nie ma remizy.
Dobrze. Sąd, poborca podatkowy, szkoła musi być też. Tutaj damy kilka domków może jeszcze. Coś jeszcze? Chyba nie. Jeszcze damy pod kapliczki dwie chociaż. Myślę, i będzie w porządku. Możemy już trochę przyspieszyć czas. I niech się to ładnie nam buduje. Dobra. I zaraz zajmiemy się produkcją cegieł. Masową, ponieważ nie wiem, czy ja mogę importować cegły. Nie mogę, no właśnie. Chyba że nie kupiłem jakiegoś szlaku handlowego. Ten mamy, ten mamy. Nie, mam wszystkie. Więc właśnie, muszę cegły robić swoje. To jest trochę lipa, ale damy radę. Tutaj macie place jeszcze. Okej, dobrze. O, glinianka akurat zatopiona, o wilku mowa, bo glinianki będą nam potrzebne na potęgę zaraz. No i co za tym idzie, więcej farm zboża będzie potrzebne, żeby produkować słomę. Bo słoma jest rzeczą niezbędną. Niestety, niestety. Damy jeszcze jedną chatę myśliwych może. Tutaj. Okej. Okej. To, no więc mastaby planuję dać tutaj, żeby nie kombinować za bardzo. Chociaż może tu bym wcisnął, bym dał glinianki. Albo tu zrobić. O, w sumie czemu nie? To nie jest głupi pomysł, mi się wydaje. O, coś takiego zrobimy. No, tutaj tak ładnie okrążymy to drogami. Cyk. I cyk. Dobra, tutaj połączymy. Bardzo ładnie. I teraz tak. Obozów pracy trzeba naspamić troszkę. Chociaż 5 mi się wydaje. No i gildii. Murarzy też się przyda sporo. 3, 4, 5, 6, ok. Żeby to nam się nie zapadło wszystko. I czekamy, bo na razie nie mamy ludzi już do pracy. Poczekamy, aż się tutaj powprowadzają nam mieszkańcy. Będziemy lecieć dalej, bo na razie nie mamy już rąk do pracy za bardzo. Trochę słomy mam odłożone, oczywiście to jest absolutnie za mało. Jak ktoś nie wie, to wymaga to znacznie więcej. Ale to wiecie. W sumie nie potrzebujesz tyle obozów pracy, wywalę z dwa. Dobra, mamy już jakieś bezrobocie. Cegielnie. Tu będzie masowa produkcja cegieł. Planuję tak z 15 cegielni tu umieścić, żeby ta budowa poszła w miarę sprawnie, nie? Bo mi się nie chce nad tym siedzieć godzinami. Tak jak wyglądała budowa piramidy w Sakkarze. Jak ktoś nie widział tego odcinka, to polecam, bo był dosyć męczący, dla mnie przynajmniej. Do oglądania myślę, że jest to całkiem spoko. Dobra, 3 glinianki, nie no, jeszcze kilka by wypadało tu umieścić, jeszcze z 3 chociaż. Dobra. Tu będzie masowa, absolutnie masowa produkcja cegieł. Z 2 magazyny chociaż na cegły. Dobra. Placówka i remiza oczywiście. A jest, remiza. O, dobra. Okej. Brakuje nam trochę ludzi, no to jest oczywiste w tej sytuacji. 650 akurat wejdzie nowych. No i bardzo ładnie. To ta dzielnica pokryje całe nasze Zapotrzebowanie na ludność już. Także fajnie. I jeszcze damy połączenie drogowe może tutaj, żeby mieli bliżej do pobierania cegieł stąd, prawda? Nie będą musieli latać naokoło, tylko będą mogli iść bezpośrednio tutaj. Te hipopotamy trochę mogą być uciążliwe, ale no, jakoś damy radę, prawda? Dobra, te obozy pracy mogę stąd wywalić. I dać je w tych okolicach. Tak z 3. Dobra. Nadal potrzebuję pracowników. O, popatrz. Dobra, walniemy trochę farm jeszcze, żeby mieć tą słomę gdzie produkować. Chyba że mogę słomę importować, ty. Mogę, okej. Dobra, to kozacko. Nie wiedziałem, że mogę słomę importować. Dobrze, dobrze. No to będzie to znacznie wygodniejsza opcja <laughs> dla nas niż produkowanie zboża na taką masową skalę, bo co byśmy mieli z tym robić w sumie? Dobra, to zrobimy tak. Tutaj niech te parę pól już będzie. No czemu nie? Ale gdzie tu będzie... Czekaj, tu jest produkcja, to tak, żeby to w miarę blisko było. Tu mogę dać dok właściwie. Tu mogę dać dok. No tutaj nie będzie nikomu przeszkadzał. Dobra, tu będzie stricte na słomę. Dobra. Będą nasze zapasy słomy tutaj uzupełniane regularnie, także powinno być wszystko ok. 74 pracowników brakuje. Wapienia chcesz, tak? Dobra, to przechowamy dla ciebie. Nie ma sprawy. Proszę bardzo. No i gitara. Pozostaje czekać na cegły, aż się wyprodukują. Tutaj już zaczynają chłopaki działać, z tego co widzę. Już coraz więcej cegielni pracuje, to dobrze. Niedługo powinno się to bujnąć do rozsądnego poziomu. Pierwsze cegły jadą na budowę, więc ładnie, ładnie. Bogowie zadowoleni? Tak jest. Bogowie zadowoleni. No i super. Dobra, mamy świeżą dostawę słomy do produkcji. Więcej cegielni będzie potrzebnych chyba. Masz dziczyznę. Czy cegielni? Glinianek. Pardon. Dobra, damy jedną tu. Gdzie jeszcze mogę wcisnąć jakąś gliniankę? Tu jeszcze mogę wcisnąć jedną. Nawet dwie bym wcisnął, jakbym to dobrze ułożył. Ale już pal licho. Tu gdzieś jeszcze zmieszczę? Tu jeszcze zmieszczę z dwie. Dobra. Czemu nie? Damy jeszcze kilka domków może tutaj, żeby mieć taką, bo jak widzicie, no nie wiem, w sumie 8 pracowników brakuje, no to nie jest źle. Myślałem, że jest gorzej, ale tragedii nie ma. Tak mi się wydaje. Na pierwszy rzut oka. Zaraz będzie można zająć się tym wskaźnikiem kultury, a tutaj niech chłopaki powoli budują te nasze mastapki. Tutaj te chaty jeszcze mógłbym jakoś rozwinąć, mi się wydaje. Da się? Czekaj, damy tu posąg. Proszę. O! Od razu lepiej. Tu mogę jakiś posąg dać? O, tu jeszcze wyciągnę troszkę. Spróbujmy wyfarmić ile się da z tej dzielnicy. O, tu jeszcze rosną. Widzicie, widzicie. Jest ok. Dobra, tu damy posąg. Proszę bardzo. Czemu nie rośniesz? O, no dobra, no lepiej nie będzie już chyba. Dobra, mamy 4K ponad ludzi. Mastaby powstają i to w bardzo dobrym tempie już. To mi się podoba. No więc tak. Kultura.
Kultura. 15 tylko, okej. Senate Houses, no dobra, no senetów jeszcze nie mamy, chyba. No nie, nie ma jeszcze. Nie, jest Senate House! Okej, ty. To ja mogę dzielnicę bogaczy zrobić w tej misji. I to taką naprawdę już porządną. Dobra. Dobra, zrobimy to, zrobimy to. Czekaj, czekaj, muszę więcej ludzi w takim razie mieć. Są domy Senetu, to jest to, o czym wam wspominałem, że tam piją piwo i grają w Senet. To jest jakaś tam gra w starożytnym Egipcie, nie znam jej, ale oni tam piwa potrzebują do obsługiwania tego. Okej, no to dzielnicę bogaczy, gdzie by ją dać? Chociaż żeby kilka domów zmieściło się, może tu... Ja bym tą świątynię wywalił stąd, przestawił na odwrót na przykład. Chociaż dobra. Nie, tu nie mam jak drogi pociągnąć. Dobra, wywalmy to. Tutaj damy zwykłą świątynię, albo damy to inaczej. Ten kompleks świątyń będzie na przykład tak. O, tak już nie będzie mi przeszkadzał. Dobra, tu będzie ładnie droga pociągnięta. Okej, okej, tak już jest lepiej. Tu będzie placówka, tu będzie remiza i tak. Tutaj zrobimy malutką dzielniczkę. Najpierw zrobimy tą dzielnicę dla bogatych, bo zależy mi na tym, żeby chociaż 4 domki mieć. Nie więcej, 4 domki. No, zrobimy taki myk. Czy ja zmieszczę tu 3, 2? Czy ja mogę do maksymalnego stanu rozwinąć? Kurde, nie wiem. Chociaż wydaje mi się, że jest to możliwe w tej misji już, wiecie? Dobra. Jakoś to ogarniemy. Tutaj pociągnijmy drogę jeszcze w tu taką. Okej. I teraz tak. Tu będzie pawilon oczywiście. Muszę tu wszystkie usługi powciskać. Tak, gabinet, źródło, dentysta, apteka, kostnica, placówka, remiza, sąd, poborca. No to nie jest obowiązkowe niby, ale wiecie. Lepiej dać, zawsze jakiś pitos dodatkowy. Tu damy szkołę, tu damy bibliotekę. Jeszcze świątynie potrzebne są. Damy tak, damy tak, jeszcze jedna. Dobra, wiecie co, zrobimy, bo chyba te budynki puszczają pracowników, z tego co mi kojarzę. To zrobimy w ten sposób, bo właściwie czemu nie. Ten kompleks świątyń podepniemy pod tą dzielnicę. Dobra, tu zablokuj. Dobra, i macie wychodzić tu. Tu będzie wasz punkt wyjścia. Tu jest placówka remiza, tutaj więc nic nie muszę robić już z tym. Świątynię, świątynię. Bazar, jeszcze bazar, jeszcze bazarek musi być. Tak, bierzecie wszystko, absolutnie. Nie, maksymalnie rozwinę do 18 etapu, wiecie czemu? Bo żeby osiągnąć etap posiadłości małej, w sensie tej takiego 4x4, to z tego co kojarzę jest potrzebny drugi typ dóbr luksusowych, a jak widzicie tu jest tylko jeden, więc 18 etap jest maksimum. No dobra, ale tak, w porządku. Zmieścimy tu parę domów. Ma średnie te posągi, cyk, chociaż 4 wejdą. Raz, dwa, nawet 5. Nawet 5 zmieszczę. Tak, dobra. No i nice. Tu będą sobie wszystko ładnie pobierali. Jeszcze... A, muszę zacząć importować dobra luksusowe, bo tego niestety nie mam. Tak, import, no do 800 oczywiście. Będziecie tu obsługiwać... Nie. Mam tu dok dedykowany, to tutaj niech to obsługują. Tak, traduj. I jeden magazyn do tego przeznaczymy. Do 1/4 i 3/4. Dobra. A, jeszcze mięso. Właśnie, jeszcze mięcha. Nie, czy ja mogę produkować swoje mięso? A, mogę produkować swoje mięso. Okej. Okej, spoko. Ile będę potrzebował? Tak z 4, 5, myślę więcej nie ferm, no bo w sumie po co? Tutaj zrobimy taki pas ferm. Akurat zmieściłem 5, idealnie. Dobra. Damy placówkę i remizę oczywiście. I jeden magazyn. Zrobimy tak. Któryś magazyn trzeba było zrobić, żeby przyjmował to mięso. Dobra, jeden będzie magazyn na cegły, a ten magazyn, accept none, ten magazyn będzie na mięso. Okej, dobra, to mamy. Pozostaje czekać w takim razie. Potrzebujemy pracowników, ale zaraz tutaj dotrą ludzie. Więc siła robocza będzie. Macie posąg, żeby wam było ładniej. Tu ma być na mięso, nie? Tak, no to opróżnij może. Dobra. Okej. Okej, już nie ma potrzeby pracowników. Żarcia jeszcze nie macie, wiem, wiem, wiem. Ale zaraz będziecie mieć żarcie. Także chill, chłopaki. A, jeszcze dom Senetu miałem mieścić. Tu nie zmieszczę, bo to jest duże, jak widzicie. Patrzcie, to jest duży budynek generalnie. Tu go wcisnę, bo musiał szkołę wywalić. Dobra. Kasacja szkoły w ten sposób. Tu idzie szkoła. Szkoła, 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 szkoła. School, tak. Dobra, tutaj może być, bo ten dom rozwinie się maksymalnie do tych rozmiarów, więc będzie absolutnie w porządku. Damy to i to, tak dla pewności. No i gitara. Dobra, zaraz tutaj przyjdzie piwko. Przez co zacznie ten budynek działać. W ogóle jestem w szoku. Taki stan bezrobocia, tylko 1% to jest wow, nie? Jestem pod wrażeniem, że to tak wyszło. Okej, co potrzebujecie? Aha, płótno. No tak, tak, tak. Na razie nie macie płótna. Ogólnie, właśnie, ty teraz zauważyłem, spolszczenie mi zniknęło. Co jest? <laughs> Teraz dopiero zauważyłem. Dlaczego tak? Jakąś aktualizacja gry była? Kurde, muszę zobaczyć po tym odcinku. No bo po nagrywkach, bo ogólnie nagrywam dwa odcinki jednego dnia, więc zobaczę to po nagrywkach dzisiejszych, o co tu chodzi. O, domy są... A, ten etap. A, atrakcyjność, okej. Okej, okej, proszę bardzo. Macie tu posągi. Rośnijcie mi domki, proszę bardzo. Proszę mi tu rosnąć. Proszę mi rosnąć.
Czemu nie rośniecie dalej? Innych bogów, no macie dwa. Czyli co, ten budynek nie daje ten? Kapłana? Ale skam. No dobra, no to damy tutaj świątynię Ra. Nie wiedziałem. Myślałem, że kapłan wychodzi z kompleksu świątyń. Ale najwyraźniej nie. No dobra, zaraz powinno się to poprawić. Czy ja bym tu zmieścił duży posąg? Zmieściłbym. No. Macie. Od razu lepiej. Dobra. Zaraz powinno się to ogarnąć, myślę. Dwóch bogów, no jak to tak? Ojeny, bo ja świątynię Ra dałem. Jezu, jestem kretynem. Dobra, nieważne. Bastet chcę. Bastet. O, dobra. Zaraz urosną dalej i jak już to ogarniemy, to lecimy z poprawianiem kultury. O, widzicie? To jest maksymalny status na razie. Stately Manor. Co? Co? Mogą... Czekaj, co? Czekaj, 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 czekaj. Dobra, sprawdźmy na tym. On może, tak? Tak. Może mi się coś pomyliło. Moment. Dobra, no okej, atrakcyjny, zaraz to ogarniemy, czekaj. Może mi się myli, ale... Czekaj, moment. Damy duży posąg. Powinno być okej. Rozrywka. Nie ma tutaj rozrywki takiej dobrej. Czekajcie. Dajmy szkołę żonglerki. Damy szkołę tancerzy i szkołę tańca. Bo dom tu działa, rozumiem. Tak, mają piwsko, więc powinno być ok. Dobra, damy szkołę tańca tutaj, to nie robi różnicy za bardzo. Czekajcie, czekajcie. Może mi się myli coś. A, widzicie jednak. No. Drugi typ dobrych luksusowych. No okej, no dobra. Czyli jednak to jest potrzebne. No dobrze, dobrze, dobrze. Czyli dobrze jednak kojarzyłem. No dobra, no w takim razie to jest maksymalny etap rozwoju domów na razie. Na ten moment. Bardziej się nie da. W ogóle całe zboże tu wyparowało, to jest ciekawe. Ale w sumie dobrze. W sumie dobrze. Nie marnuje się przynajmniej. Anyway. Teraz tak. Wskaźnik kultury. Jak to wygląda? Tutaj niech się buduje w tle. Senet mamy, tancerzy mamy. Okej, te sceny muzyczne. To robimy standardowym trikiem. Tutaj będzie estrada jeszcze jedna. Tutaj 4000. Nie, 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 jeszcze mało. Estrada. 5000. A ile ludzi jestem w stanie jeszcze pomieścić? 480, dobra, to jeszcze jedna estrada. Dobra, to już będzie z głowy. Teraz żonglerzy. Cyk, cyk. Tak, tak. 4800 to jeszcze jedną, chociaż, albo z dwie i powinno być ok. Dobra. Naspamimy trochę tego. Co, ludzi nie ma do pracy? O kurde, no ciekawe. Macie to i macie to. Dobra, wywalę jedno to w takim razie. Co jest? Ludzie mi się wyprowadzają, dlaczego? Szkoła? Bo co, papirusu mi brakuje? <gasps> Papirusu nie mam! Ojony! Czekaj, czekaj, nie sprzedaję papirusu. Ojojojojoj! Papirusu mi brakuje!
Ale lipa, ale lipa, kurde, czekaj, czekaj, czekaj. Kulturę mamy, dobra, w dupie z tym teraz. Gdzie tu się robiło priorytet pracowników? Było gdzieś coś takiego. O, produkcja. Maksymalny priorytet. Szybko, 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 ogarnijcie to. Tam się już wracałem do normy domy. Dobra, macie papirus. Czekajcie, edukacja. Tutaj, maksymalny priorytet na edukację. No tu szkoła już ma, rozumiem. Dobra, dobra, okej, wszystko wraca do normy. Tu nie mają papirusu, zaraz, dobra, ale to zaraz się ogarnie. No, był przyps, <laughs> nie powiem przez chwilę, był przypał. Dobra, tutaj musimy jeszcze dać domy w takim razie, bo widzę, jest problem. Dobra, tam posąg wywalmy w cholerę. I tu jeszcze dajmy domy. Nie ma ludzi do pracy. Wydaje się to zabawne, ale tak się kurde właśnie dzieje. Dobra. O, tu już wszystko wraca do normy. Papirusu zabrakło. O, róbcie, róbcie ten papirus. Muszę zboostować produkcję papirusu i to znacznie. Dobra. Gdzie jeszcze mogę tu postawić? Tu jeszcze mogę. Jeszcze, nie, tu nie mogę. To konserwatorium wywalmy. Tu jeszcze damy i damy zbieracza trzciny jeszcze jednego gdzieś. Gdzie ja to zmieszczę? Tutaj damy jednego, to nie robi różnicy większej. Będzie działał? Myślę, że będzie działał normalnie. Albo i nie. Nie działa. Dobra, ale konserwatorium możemy tu dać. To wywalmy. No, powiem wam, był kurde przypał przez chwilę, naprawdę. Nie to, to. To. I szkoła tańca. Dobra. Gitara. Tak, masz to wapno. Nie, no oni mają pełno trzciny, widzę w budynkach, więc to tam chill, bo oni mają te bagna praktycznie pod nosem.
This city is cool.
Ale był naprawdę chwilę problem. Dobra, nie sprzedajmy w ogóle papirusu, niech cały idzie do miasta. Tu już widzę, domy wróciły do normy. Już mamy bezrobocie, dobrze, dobrze. Sytuacja jest pod kontrolą. Mastaby już są, no, w dużym stopniu zbudowane.
It's bricklaying time at the monument.
Bardzo dobrze. Kulturę mamy, nie? Tak, mamy. No i bardzo dobrze. Wszystko działa. Był mały problem, ale szybko sytuację wyjaśniłem. Dobra, tutaj papirus już macie. Normalnie. Także gitarka. Robić ile się da tego. Już nie będę tego w ogóle sprzedawał, bo w sumie pewnie z podatków ściągam niesamowicie dużo kasy. Do mnie mam. Zobaczmy, jak to wygląda. Last year. No, 10 tysięcy z samych podatków. I więcej z podatków niż z eksportu zarobiłem. Także wiele, myślę, to mówi. Dobra, pozostało poczekać, aż skończą budowę mastab i w sumie po robocie. No, w końcu jest sytuacja, że papirusu mamy nadmiar. W magazynie już się nie muszę o to obawiać, ale już nie będę go sprzedawał, no w sumie po co? I tak widzicie, że hajs mi rośnie regularnie, także kit z tym. Mastaby już są prawie gotowe, już wszystkie są na etapie 75%. Myślę, że po jednej albo po dwóch warstwach i będzie wszystko cacy. Dobra, jak wygląda? Te dwie już są, czekają na ostatnią warstwę do położenia, ta jeszcze przedostatnią ma kładzioną.
Cegielnie pracują pełną parą, jak widzicie. Tutaj produkcja jest absolutnie masowa. No te dwie tylko nie funkcjonują, pewnie nie ma gliny. No tak myślałem, ale już nie będziemy się tym jakoś specjalnie przejmować, bo już i tak jest za późno na to. W każdym razie sytuacja... O, mięso chcesz, proszę bardzo. Sytuacja wygląda dobrze. Mamy dużo jedzenia, mamy bogactwo naprawdę duże. Cały teren niemalże jest zajęty, jakby nie patrzeć. Tutaj dzielnica, tutaj dzielnica, tam dzielnica, tutaj mastaby, tutaj armia i przemysł taki wydobywczy, że tak powiem. Ładnie to wygląda, no. Ja jestem zadowolony. Dobra, kończcie te mastaby i będzie po robocie, że tak powiem. Dobra, jedna jest gotowa. Druga już praktycznie gotowa. A trzecia już jest, no czeka na wykończenie już, jak widzicie. Już tylko paręset cegiełek zostało i wsio. Dobra, druga już stoi. A trzecia już się kończy budować. 5,5 tysiąca ludzi. Nie, naprawdę jestem zadowolony z tego miasta. Wyszło mi to świetnie. Fakt, nie sądziłem, że aż do takich rozmiarów będę je rozrastał, ale stwierdziłem, że kurde, tą dzielnicę bogatych trzeba tu wepchać, no. No bo to jest nowy, maksymalny level, jaki osiągnęliśmy domów. Mam nadzieję, że niedługo już będziemy mogli celować w te o rozmiarach 4x4. Niestety ta misja nam na to nie pozwoliła. Taka sytuacja. Dobra, zostały jeszcze 300 cegieł, 200 i 100. Chłopaki, jedziecie z tymi cegłami? Już powinniście jechać, tak, jedziecie. O, magazyn już pełny papirusy, także bardzo ładnie. Budowy skończone i misja skończona. Także next mission. Nie będziemy już tu dłużej nad tym się modlić. Stare Królestwo już nie jest coraz bliżej końca. No i teraz co? Teraz ciekawa będzie misja o nazwie Rostia. I to jest to po naszemu Giza, dzisiaj powszechnie znana jako Giza. No i będziemy budować kompleks piramid Sfinksa i średnią piramidę, a ten kompleks piramid to jest nic innego jak piramida Cheopsa. Ale to wszystko już w kolejnym odcinku. W tym odcinku tobie, widzu, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba, będę bardzo wdzięczny. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!